A na końcu zwracam się do Ciebie, Matko Boża z katedry łomżyńskiej, dzisiaj ukoronowana. Bądź Matką pięknej miłości dla nas wszystkich, dla małżonków i dla młodzieży. Ty nam pomagaj znajdować odpowiedź na te pytania, które dzisiaj zostały postawione w homilii. Ty nam kształtuj serca, abyśmy wiedzieli, jaka miłość jest prawdziwa i jak ją odróżniać od miłości pozornej. A żebyśmy w młodości czy w małżeństwie nie ulegali fałszywym prorokom, których nie brak. Nie brak na całym świecie. Więc trudno się dziwić, żeby ich w Polsce nie było. Zresztą każdy z nas nosi w sobie tego fałszywego proroka, który się nazywa trojaką pożądliwości. Trojaką pożądliwości. Ale nie jest to potęga nieprzezwyciężona. Trzeba tylko patrzeć od młodości, od dziecka, w oczy tej matki pięknej miłości i ona nauczy nas właściwej odpowiedzi na pytanie czasem bardzo trudne, gdzie trzeba także podjąć zmagania się z sobą. Ale jest to zmaganie o wielką, wielką wartość, bo nie można w życiu przegrać miłości. Nie można w życiu przegrać prawdziwej, prawdziwej miłości. Nie można wymienić tego na liczmany.
Więc niech się stanie tym kryterium po prostu to, co każdy i każda z was ma ślubować w momencie sakramentu. Miłość, wierność, uczciwość małżeńską i że cię nie opuszcza aż do śmierci. To jest sprawdzian. To jest sprawdzian. Nie dajcie się uwieść innym pozorom. Matko Boża Łomżyńska, Matko z Łomżyńskiej Katedry, ja Ci dzisiaj włożyłem na Twoje skronie tę złotą koronę. Złotą koronę. Ukoronowałem Cię koroną pięknej miłości. I ja tę całą sprawę dobrej, czystej, szlachetnej, prawdziwej miłości Polaków oddaję Tobie. A Ty czuwaj nad nim. Czuwaj po macierzyńsku. Nawet kiedy ci się wymykają, ścigaj ich. Prowadź na właściwe drogi. Ucz, gdzie jest prawda, żeby wszyscy fałszywi prorokowie, których nie brak, z tobą nie poradzili. Nie poradzili Szwedzi, nie poradzą inni. Przepraszam, myślę, że tu może nie ma żadnego Szweda, ale ja myślałem o Szwedach XVII wieku. Tyle tego do powiedzenia. A teraz zostaje tylko jeszcze ten ostatni liturgiczny akt, którym pragnę się z wami podzielić, który pragnę wam zaofiarować, drodzy bracia i siostry, w tak licznej wspólnocie eucharystycznej tu zgromadzeni. Akt błogosławieństwa w imię Trójcy Przenajświętszej. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Pomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo I ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.